3 lutego, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Akcję prowadzili w każdej bełchatowskiej szkole. Odzew był duży zarówno wśród uczniów, jak i nauczycieli. Dzięki charytatywnej zbiórce pieniędzy i darów w ramach Bełchatowskiego Orszaku Trzech Króli zorganizowanej przez Młodzieżową Radę Miasta, bełchatowski szpital został zaopatrzony m.in. w koce, kołderki, pościel, mazaki, kredki czy kolorowanki. Dary te trafiły do oddziałów dziecięcych.
Jako Młodzieżowa Rada Miejska Bełchatowa utworzyliśmy zbiórkę charytatywną. Została ona przeprowadzona w każdej szkole w Bełchatowie, szkołach podstawowych, szkołach ponadpodstawowych. Była to odgórna nasza inicjatywa całej Rady, na którą się zgodziliśmy jednogłośnie podczas głosowania. No i udało nam się, jak widać, bardzo, bardzo pozytywnie zakończyć jakby tą całą zbiórkę. Zebraliśmy ogrom darów z każdej szkoły, za co serdecznie dziękujemy. Dziękujemy, że chcieliście wesprzeć naszą inicjatywę, że udało nam się to wszystko stworzyć razem z wami, uczniami szkół, rodzicami, bo też rodzicom należy oddać tutaj duży poklask za to, że pomagali nam logistycznie, pomagali nam ogólnie w szkołach, jako samorządy rodziców, też pomagały nam w organizacji tej zbiórki, także do nich też duże brawa. Nie byłoby to bez was możliwe, nie byłoby to możliwe bez szkół, które zgodziły się na organizację takich zbiórek, bo też były przypadki, w których szkoły nie bardzo chciały podejść do tego tematu, dosyć podeszły do nas niezbyt ciekawie z tą inicjatywą, nie chciały przystąpić do zbiórki, ale większość szkół w Bełchatowie wykazała się tą inicjatywą, pomogła nam i wspólnie mogliśmy zrobić coś dobrego.
Jak inni uczniowie zareagowali na tę akcję? Z jakimi komentarzami się spotykaliście?
Spotykaliśmy się z bardzo pozytywnym odzewem, chociażby w naszej szkole TB Edukacja. Wyglądało to tak, że nasze poprzednie zbiórki charytatywne nie były nie wykazywały zbyt dużego sukcesu, tak jak mamy tutaj. A w przypadku tej zbiórki uczniowie bardzo chętnie składali się tutaj z nami różnymi darami, albo tam rzeczowymi, albo pieniężnymi. Pomogli nam wesprzeć tutaj tą inicjatywę z innych szkół podstawowych, ze szkoły jedynki na przykład. Też uczniowie bardzo chętnie pomagali nam w przynoszeniu tych darów, pomagali w realizacji razem z całym kołem samorządowym, za to też serdecznie dziękujemy.
Także tak wygląda sytuacja.
Jest tego naprawdę dużo. Co się w tych paczkach znajduje?
Od rzeczy kosmetycznych po książki, kolorowanki dla oddziału pediatrycznego, flamastry, rzeczy biurowe, koce, różne elementy właśnie też te higieniczne, chusteczki, różne płyny, także jest tego mnóstwo.
Dzieciaki na pewno się ucieszą.
Zgadza się. Dary trafiły jeszcze do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz do świetlic środowiskowych, do świetlicy Arka i innych organizacji tego typu. Tak, tak. Zbiórka pieniężna cieszyła się troszkę mniejszym zainteresowaniem, co jest wiadome. Natomiast też udało nam się zebrać na tyle, aby tutaj te wszystkie koce, te wszystkie pościele zakupić dla szpitali.
Bardzo serdecznie jako dyrektor szpitala chciałem podziękować za tak ważną inicjatywę. Inicjatywa, która ma służyć drugiemu człowiekowi. Przecież to szpital jest taką instytucją, która jest powołana do służenia drugiemu człowiekowi w jego najcięższych chwilach, czyli w chorobie. Dotyczy to też dzieci, bo widzę, że te dary są desygnowane dla dzieci. Jest to, uważam, szczytny cel, w którym wzięliście udział, żeby to życie w szpitalu dzieciom jak gdyby umilić, powiedzmy, tak, czy pomóc ich w tych ciężkich chwilach. Za to wam serdecznie dziękuję, wam, rodzicom, wszystkim tym, którzy się przyczynili do zebrania tych darów. To uważam, że bierzecie, jesteście i stanowicie taką bardzo ważną postawę życiową, że może przyszłościowo będziecie też pracownikami tego szpitala, ja uważam, za czego wam serdecznie życzę. Jeszcze raz chciałem za wszystko podziękować.
To jest bardzo pożyteczna inicjatywa, bo rzeczywiście dzieci leżące w szpitalu no, są pokrzywdzone. No tak się czasami zdarza. I trzeba wszystko zrobić, żeby po prostu tym dzieciom umilić ten pobyt. I na pewno to przyczyni się do tego, że może troszeczkę tym dzieciom będzie milej, weselej w czasie pobytu. Także tutaj chcieliśmy tylko też młodzieży bardzo serdecznie podziękować.
Nawet taki niewielki i krótkotrwały uśmiech u dziecka, które jest zazwyczaj smutne w szpitalu, czasami jeszcze jak jest bez opiekuna, to tym bardziej jak ma możliwość poczytania książeczki, pokolorowania, na pewno jest bardzo pożyteczne i przyjemne dla dzieci. A dodatkowo widzimy, że są kołderki, są kocyki, więc to, co się zużywa najczęściej, więc to na pewno będzie nam służyło. Dziękujemy bardzo.
Oszuści działający metodą na wnuczka, na policjanta czy też w ramach rzekomych akcji policji zwalczających oszustów bankowych cały czas są aktywni. Policja przestrzega przed przekazywaniem pieniędzy osobom, których tożsamości nie jesteśmy w stanie wiarygodnie potwierdzić. Boleśnie o tym przekonali się mieszkańcy powiatu bełchatowskiego.
Bełchatowscy policjanci zostali zawiadomieni o oszustwie metodą na policjanta. Pokrzywdzeni poinformowali, że 31 stycznia około godziny 14 na ich numer stacjonarny zadzwoniła kobieta, która przedstawiła się jako pracownik Poczty Polskiej. Twierdziła ona, że ma dla nich listy, jednak listonosz nie wie dokładnie, pod jaki adres ma je doręczyć. W takiej sytuacji pokrzywdzeni podali tej osobie swoje dane. Po kilku minutach na ten sam numer telefonu zadzwonił mężczyzna podający się za policjanta. Poinformował on, że poprzedni telefon i rozmowa z osobą podającą się za pracownika Poczty Polskiej była rozmową z oszustami, których policja chce namierzyć. Dla uwiarygodnienia się podał on swoje rzekome imię i nazwisko oraz jednostkę policji, w której pełni służbę. Twierdził, że mogą zweryfikować jego dane, dzwoniąc na numer 997 lub 112. Od tego czasu pokrzywdzeni cały czas postępowali zgodnie z instrukcją oszusta. Byli z nim w ciągłym kontakcie telefonicznym. Mężczyzna twierdził, że rozpracowuje grupę przestępców i w tym celu powinni przekazać policji jako depozyt swoje oszczędności. Zmanipulowani przez oszusta małżonkowie udostępnili mu dane niezbędne do zalogowania na koncie bankowym, a następnie dane niezbędne do autoryzacji przelewów. Oszust tak prowadził rozmowę, że po wyczyszczeniu konta pokrzywdzonych nakłonił ich również do zaciągnięcia kredytu w placówce banku na 100 tysięcy złotych. Ostatecznie pieniądze te również trafiły na konto oszustów. Pokrzywdzeni cały czas byli kontrolowani przez sprawców, ich zachowanie było ciągle przez nich nadzorowane, wszystko za pomocą kilkugodzinnej rozmowy telefonicznej prowadzonej przy pomocy telefonu komórkowego. Dopiero w komendzie powiatowej policji w Bełchatowie prawdziwi policjanci uświadomili pokrzywdzonym, że padli ofiarą oszustów. Niestety do tego czasu oszuści podjęli z ich konta bankowego ponad 150 tysięcy złotych.
Obsługa klientów w bełchatowskim ZUS-ie wstrzymana do odwołania. Wnioski oraz dokumenty można składać bez osobistego kontaktu z pracownikiem ZUS do specjalnej skrzynki na dokumenty.
Od 2 lutego do odwołania w związku z sytuacją epidemiczną w Inspektoracie ZUS w Bełchatowie niedostępna jest bezpośrednia obsługa klientów. Wnioski oraz dokumenty można składać bez osobistego kontaktu z pracownikiem ZUS do specjalnej skrzynki na dokumenty.
Najbliższe placówki ZUS, w których możliwa jest bezpośrednia obsługa klientów, to Inspektorat w Piotrkowie Trybunalskim oraz Inspektorat w Radomsku. Zachęcamy do załatwiania spraw w ZUS bez konieczności wychodzenia z domu i do skorzystania z e-wizyt. Na e-wizyty można umówić się przez stronę internetową zus.pl. Jesteśmy dostępni także przez internet za pośrednictwem platformy usług elektronicznych PUE ZUS oraz w kontakcie telefonicznym. Do dyspozycji pozostaje ogólnopolska infolinia pod numerem telefonu 22 560 16 00, dostępna w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach od 7 do 18. Do dyspozycji Państwa pozostają również specjalne infolinie pod numerem telefonu 22 11 22 111. Infolinia do obsługi spraw związanych z Polskim Bonem Turystycznym, która czynna jest całodobowo we wszystkie dni tygodnia. Pod numerem telefonu 22 290 55 00 infolinia do obsługi spraw związanych z Polskim Ładem i rodzinnymi świadczeniami, Rodzina 500+ oraz Rodzinny Kapitał Opiekuńczy. Infolinia dostępna jest w dni robocze od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim 151 osób otrzymało pozytywny wynik testu na koronawirusa. 3 osoby zmarły, 2 osoby posiadały choroby współistniejące z COVID-19, jedna osoba wyłącznie z powodu COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 1965, natomiast liczba wykonanych testów 437, z czego 172 z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim są 3902 kolejne zakażenia koronawirusem potwierdzone pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. 18 osób zmarło, 12 posiadało choroby współistniejące z COVID-19, 6 wyłącznie z powodu COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 46 597, natomiast liczba wykonanych testów 12 775, z czego 4743 osoby otrzymały wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy 54 477 nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych 307. Wojsko wspiera w pandemii. Skala działań podyktowana jest wzrostem zachorowań na COVID-19 oraz potrzebami wsparcia podmiotów medycznych, organizacji pomocowych i samorządów.
W ostatnich dniach zwiększyło się zaangażowanie żołnierzy 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej we wsparcie punktów wymazowych na terenie województwa łódzkiego. Nasi żołnierze wykonują wymazy, pomagają w czynnościach administracyjnych i organizacyjnych, a także wspierają punkt szczepień powszechnych w Łowiczu. Żołnierze pomagają także policjantom w monitorowaniu przestrzegania kwarantanny.
Nasi żołnierze przewożą także duże ilości żywności przeznaczonej dla osób w trudnej sytuacji oraz materiały ochronne na potrzeby wsparcia placówek medycznych. Transport tych materiałów odbywa się właściwie codziennie. Z magazynu rezerw materiałowych za pośrednictwem naszych żołnierzy trafiają one do szpitali i starostw powiatowych na terenie całego województwa łódzkiego. Od początku roku żołnierze 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej dostarczyli ponad 100 palet z materiałami medycznymi i artykułami spożywczymi. Każdego dnia w działania przeciwkryzysowe w walce z pandemią koronawirusa zaangażowanych jest blisko 50 terytorialsów.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.